Witajcie na kanałku Basi.
Basi i Madzi.
Dzisiaj będziemy robić koktajl
Koktajl
z jogurtu naturalnego, z nanu,
tu z banana i z...
mango. A teraz?
A ja myślałam, że to jest ananas.
Hmm, tak, ale to nie jest ananas.
To wygląda jak ananas.
Tak, teraz pokażemy Wam, jak to się robi. Najpierw obieramy banany
Oj.
i wrzucamy go do mango. Teraz drugiego.
A następnie będzie jogurt.
Jogurt. Madziu, możesz wlać jogurt, a ja Ci będę trzymać miseczkę. Super. Jeszcze troszeczkę wlejemy. Łyżeczka nam w tym pomoże.
No i gotowe.
Teraz będzie trzeba zmiksować mikserem. Dzieci tego nie mogą robić, tylko nasza mama. A teraz żegnamy się z Wami i potem zobaczycie, jak my to robimy. Pa, pa! Mama już zmiksowała nam wszystkie składniki, no i wyszły nam cztery koktajle. Teraz powiem Wam ciekawostkę. Wiecie, że jednym z najbardziej popularnych koktajli w Indiach jest mango lassi, robiony na bazie mango. Pa, pa! Miam, wyszedł pyszny. A tobie jak smakuje, Madziu? Madzia. E? A czemu ty masz dw- dwie rurki naraz? Oj, Madziu! <laughs>